Impreza była, no! No, halo, halo, te nogi to może na lampę sobie dasz? Co za klasa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, obecna.
Malinowska jest?
Zaraz będzie.
Mhm. Dobra, a... Za, zając?
Nie ma.
A gdzie się to było? No, fizjolog. Cisza! Trochę szacunku, co? trzynaście minus pięć plus dwa, no to numer jeden, Sofia. Powiedz mi, jak jest inaczej kwas chlorowodorowy? Dzień dobry, dzieciaczki.
Dzień dobry!
No to co? Może powtórzymy sobie ostatnią lekcję?
Tak!
Kto wie, jaki kolor ma fenoloftaleina w zasadach?
Ja! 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 Czerwony.
No, no niestety nie.
Malinowy.
Brawo! Kto zna wzór kwasu chlorowodorowego?
Ja, ja znam, ja wiem! No.
Poczekaj sekundkę. Budzimy się, nie bujamy w tych obłokach.